Cześć, siostrzyczko.
ってるよ。入ってくるな。
Nie wyjdę.
出てけ。
Nie. Zawsze się pierwsza kąpiesz. Mama mówi, i mama zawsze cię broni. Teraz moja kąpiel. Wynoś się stąd.
くな。
Nienawidzę cię. Zawsze się kąpię po tobie i mam brudną wodę. Włosy twoje długie pływają. Najwyższa pora to zmienić. A, unik. Już uspokoiłaś się?
この
Ty głupia dziwko. Tym razem nie mama, która mnie wygoni z łazienki. Wynoś się.
叩くな。
<laughs> Ale skorna. Wynoś. Wynoś się. Purin, ale wyrosłaś przez te lata.
この
Pamiętam, jak kiedyś się wspólnie kąpaliśmy. Pójdźmy na kompromis i... Żadnych kompromisów, rozumiem. Chcesz wszystko dla siebie, <laughs> ale bomba to nie...
何すんだよ。
No. Przestań.
やめろ。
Mówisz, żebym przestał, ale sama mnie atakujesz. Wynoś się z wanny. Teraz kąpałaś się wczoraj. Dzisiaj moja pora. O. I co? Podoba ci się to? O. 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 Hi. H. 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 No. O. Może już, co? Starczy ci tego dobrego. Pamiętasz? Kiedyś razem chodziliśmy na różne festiwale. Zamknęłaś się w sobie. Nawet mi omletu ryżowego nie zrobisz.
叩くな。
Ha. H. Le. Oj, raczej...
もう。
Wyjdź. Ja chcę się sam wykąpać. Tak działa prawdziwe rodzeństwo chyba, nie? <laughs> No, już. Już. Won. Won. Masz blachę. Drugą. Trzecią. No uspokój się.
や
Chyba znalazłem sposób.
O! Teraz nie jest w stanie nic zrobić. Cały czas jest zestunowana tak jakby. Nie! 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 Znokautowała mnie!
勝手に入ってこないでよ。
Nie! No.
やったな。
Co? Jeszcze nie? Już? Poza tym czemu się kąpiesz w stroju kąpielowym? To nie ma najmniejszego sensu. Najmniejszego sensu to nie ma. Ech.
と、叩くな。
Ha. Jeszcze? <laughs> Tryb zboczeńca. <laughs> Wyda się. O kurde! Przepraszam! Przepraszam! Zabiłem moją siostrę! O wow! <laughs> O kurwa. Zabiłem moją młodszą siostrę, kurwa. Jak ja się mamie z tego wytłumaczę. <laughs> O, dobra, to taki bonusik był na razie.
何すんだよ。
Może teraz się uda ją wygonić normalnie, żeby nic się nie stało. Poza tym patrzcie na te punkty. Wymacałem siostrzyczkę.
何すんだよ。
Ach. Jesteś moja.
やったな。
O. No. Co, już ci... No jeszcze nie wyjdziesz? Może już, najwyższa pora, żebyś poszła sobie. O. Czekaj! Czekaj! I tak się właśnie dominuje w domu. I zdobywa łazienkę. No, dokładnie tak. No, to tyle by było. Cześć.